Witam telewizję HTV. Naszym gościem jest Krystian Stępniowski. Witamy.
Witam.
Krystian, jesteśmy po sparingu z Hejnałem Krzyszkowice. Wynik 7-0. Jak wrażenia?
Znaczy grałem pierwszą połowę, wynik 4-0. Zbyt dużo pracy nie miałem. Moja gra opierała się głównie na podpowiadaniu kolegom, kilku wznowieniom gry nogą. Mieliśmy sporą przewagę, z całym szacunkiem dla przeciwnika, ale nie był on z najwyższej półki. I myślę, że trener na pewno obiektywnie oceni ten występ.
Powiedz, jak się czujesz po kontuzji? Czy ona trwa nadal? Jak twoje jest w ogóle samopoczucie zdrowotne?
Sprawa kontuzji ciągnie się już od dłuższego czasu i tak naprawdę nie wiem, co będzie dalej z tym kolanem, bo może być tak, że będę zmuszony zrobić zabieg, wyciąć tą kaletkę, która cały czas mi dokucza. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że jakoś przetrwam może do lata i dopiero później zdecydujemy się na taki dalszy krok, bo wolałbym uniknąć i w pełni pomóc Hutnikowi na wiosnę.
A powiedz mi, jak w ogóle się czujesz w Hutniku? Zostałeś mimo pewnych propozycji.
Znaczy no, w Hutniku jestem już od 12 lat, także czuję się naprawdę bardzo dobrze. Tutaj znam wszystkich chłopaków, atmosfera jest naprawdę super w szatni. Co, ciężko trenujemy i na pewno jest dobrze.
Powiedz mi, ponieważ trener często robi zmiany, rotacje na obronie, jak ci się współpracuje w ogóle z obroną?
Ja chłopaków znam już bardzo długi okres czasu. Graliśmy i w trampkarzach, i w juniorach. Nie sprawia mi problemu granie, czy to z Mariuszem Bieniasem, czy z Jarkiem Urbańcem, czy z innymi zawodnikami, którzy grają na środku obrony, czy na bokach. Także no, staram się podpowiadać każdemu jak najlepiej. Myślę, że oni czują, że stoję za nimi i dobrze nam się współpracuje.
Dziękuję ci bardzo. Dla telewizji HTV Małgorzata Wąsik.